Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
Dokładnie cztery lata temu przez świat przetaczała się panika związana z pierwszą falą pandemii. Przetaczała się również przez rynki i była początkiem trwających długo kłopotów polskiego złotego. Dlaczego o tym mówimy? Nie dlatego, żeby powspominać, ale dlatego, że złoty dopiero teraz o pandemii zapomina i wraca na poziomy z dwa tysiące dwudziestego roku, a więc odrobienie pandemicznych strat zajęło mu cztery lata. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy. Kluczowym momentem w najnowszej historii złotego jest zejście poniżej psychologicznego poziomu czterech złotych trzydziestu groszy do euro, a to właśnie najmniej od czterech lat. Dlaczego to takie ważne? Bo to tak zwany punkt wsparcia i ekonomiści mówią, że im dłużej złoty tam będzie, tym większa szansa na utrzymanie jego siły w najbliższym czasie. Co ważne, nasza waluta umacnia się powoli, ale konsekwentnie. Nie są to nerwowe, gwałtowne ruchy. I to też jest dobra informacja, bo oznacza, że międzynarodowe rynki dobrze postrzegają złotego i staje się on coraz bardziej stabilny. A z czego w ogóle wynika ta jego siła? Złoty zaczął się wyraźnie umacniać tuż po październikowych wyborach. Ten czynnik polityczny miał wtedy kluczowe znaczenie, bo rozbudził nadzieję na napływ do Polski unijnych miliardów z Krajowego Planu Odbudowy. I tak się już niedługo stanie. A to oznacza potężny strumień euro płynących do naszego kraju, które trzeba będzie przecież wymienić na rynku. A to dla złotego dobra informacja. Poza tym okazało się, że ubiegłoroczne spowolnienie w naszej gospodarce nie było tak mocne, jak obawiali się ekonomiści i to kolejne dobre wieści wpływające na siłę waluty. Ale poza tymi czynnikami wewnętrznymi złoty przecież nie zostaje w próżni i wpływ na niego ma to, co dzieje się globalnie, a szczególnie istotne jest mocne osłabienie amerykańskiego dolara, który osuwa się coraz bardziej i jest już o ponad jednego złotego niżej od swoich szczytów sprzed półtora roku. Dolar słabnie, a jeśli słabnie dolar, umacnia się euro, a złoty zachowuje się tak jak euro, tylko bardziej. Ekonomiści mawiają nawet, że złoty pod tym względem to takie turbo euro.
I tu kluczowe są dwa słowa: stopy procentowe. Co prawda zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w strefie euro banki centralne twardo trzymają je na wysokich poziomach, bo chcą mieć pewność, że hydrze inflacji został odcięty łeb. Ale rynki już wiedzą, że zbliżają się obniżki stóp w tych dwóch dużych bankach centralnych świata. A co to oznacza z punktu widzenia walut? Oznacza, że inwestowanie w dolara i euro będzie się opłacało mniej. W tej sytuacji światowy kapitał szuka innych okazji do zarobku i ma coraz większy apetyt na ryzyko. I stąd rajd na giełdach, stąd pokaz siły bitcoina, a i złoty wciąż zaliczany jest do tych bardziej ryzykownych. A jeśli dodamy do tego fakt, że stopy procentowe zostaną u nas wyżej na długo, bo być może nawet do przyszłego roku, to złoty staje się całkiem atrakcyjną inwestycją dla światowego kapitału. Tyle o warunkach rynkowych. A teraz zastanowimy się, czy mocny złoty ma przełożenie na kondycję naszych portfeli. Ma i to całkiem spore. I nie chodzi tylko o euro kupowane na zagraniczne wyjazdy, choć tu oczywiście też wpływ jest spory. Na każdym tysiącu euro wydawanym za granicą oszczędzimy mniej więcej czterysta złotych w porównaniu do sytuacji sprzed roku. Ale silny złoty to też mniej importowanej do Polski inflacji, bo kupowane za granicą towary po prostu są tańsze. Tańsza jest też rozliczana w dolarach ropa naftowa do produkcji paliw, a więc to łagodzi skutki drogiego surowca. I kredytobiorcy walutowi. Frank szwajcarski jest najtańszy od niemal roku, a to ma swoje konkretne przełożenie na wysokość miesięcznych rat. I perspektywy dla złotego wydają się całkiem niezłe. Ten powolny, ale konsekwentny marsz w górę, jeżeli nie wydarzy się nic, co zachwiałoby naszą walutą, jest dalej całkiem prawdopodobny, choć ekonomiści mówią, że możemy zbliżać się do pewnego punktu równowagi dla złotego, czyli jest silny i taki może pozostać, choć droga do dalszego umocnienia może być wyboista. Nasza waluta wyróżnia się też na tle innych z naszego regionu, jest najsilniejsza od ponad trzech lat do korony czeskiej i najsilniejsza w historii wobec węgierskiego forinta. A ekonomiści liczą, że realnie, a więc po skorygowaniu kursu o inflację, złoty jest obecnie najmocniejszy od dwa tysiące ósmego roku i mógł nie powiedzieć jeszcze ostatniego słowa. Podcast przygotował i przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.